Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Dzisiaj przechodzimy do analizy technicznej. Znaczy, często jesteśmy przy analizie technicznej, ale dzisiaj będziemy mówili nie o tym, co widać na wykresie, ale o jednym ze wskaźników, z których ja korzystam, mianowicie o oscylatorze stochastycznym. Zapytałem Was na Facebooku, czy chcielibyście zobaczyć taki właśnie materiał. Chcieliście, więc jest moje nagranie. Wynika to z kilku faktów, tak? Po pierwsze dlatego, że to jest oscylator, który ja bardzo lubię, który bardzo mi odpowiada i generalnie czuję go w pewien sposób, no może to jest złe określenie, ale po prostu dobrze mi się z nim pracuje. No i przez to on się pojawia często w moich nagraniach. Druga kwestia jest taka, że wielu inwestorów korzysta z oscylatora, nie wiedząc, co on robi, co on pokazuje, jak on jest kalkulowany, przez to też nie wiedzą, jak on się może zachowywać, tak? Z czego wynikają poszczególne zachowania oscylatora. Mówi się, tak? Mówi się w cudzysłowie, że tam poniżej 20 kupuj, powyżej 80 sprzedawaj, tam się jedna linia przetnie z drugą. To jest cała instrukcja, którą 90% inwestorów zna na temat oscylatora stochastycznego. Ja uważam, że warto jest, żebyście wiedzieli, jak się taki oscylator kalkuluje, co on pokazuje dokładnie i z czego mogą wynikać jego zachowania, ponieważ bywa tak, że na przykład w tym momencie, tak, to akurat nie miało miejsca, ale w tym momencie rynek idzie bokiem, nagle widzimy, że oscylator rusza w górę, tak, rusza w górę, patrzymy, coś się będzie działo na rynku, bo oscylator się wybił, a rynek się jeszcze nie wybił, czyli oscylator wyprzedza. Natomiast może to wynikać zupełnie z czegoś innego, mianowicie doszła kolejna sesja, przez co wypadła nam z kalkulacji oscylatora ostatnia sesja, która być może zawyżała trochę wyniki, tak? I przez to ruch oscylatora się zmienił. No i w rezultacie oscylator pokazał takie drgnięcie w górę, wykres tego nie pokazał. My myślimy, że to jest sygnał kupna, a to jest po prostu techniczna zmiana kalkulacji, no po prostu zmiana danych, które były wzięte do kalkulacji oscylatora. Stąd też warto wiedzieć właśnie, jak taki oscylator się kalkuluje, żeby też się na to przygotować. Teraz część nudna, czyli liczenie oscylatora. Jak widzicie, formuła nie jest jakoś szczególnie gigantyczna, natomiast warto jest się w nią wgłębić. Ja oczywiście cały czas będę mówił, co jak wygląda. No, chodzi mi o to, żebyście zrozumieli, a nie po to, żeby wam podać definicję. Jak widzicie, oscylator składa się z dwóch linii. Linia K to jest linia szybsza, linia D to jest linia wygładzona, spowolniona. Oscylator aktualnie mam ustawiony dla 15 okresów i to jest 15 ostatnich sesji łącznie z dzisiejszą, które oscylator bierze do kalkulacji. Reszta nas nie interesuje, tylko te 15 sesji. Jak jest liczona linia szybsza? Jest to stosunek różnicy między ostatnim zamknięciem a najniższym low oraz jest to stosunek, tak? Czyli stosunek różnicy między zamknięciem a ostatnim low do całości zakresu, czyli różnicy między najwyższym high a najniższym low, no razy 100%.
To na chwilę tutaj zapamiętajcie, linia D to jest trzyokresowa średnia krocząca z tego właśnie linii K, czyli po prostu wygładzenie. Jak to wygląda w praktyce? Przybliżymy sobie wykres i zaznaczymy sobie dane, które oscylator bierze do kalkulacji. To są te dane, te sesje. Ja już je wyliczyłem, więc ja nie wziąłem tego z głowy, tak? Po prostu policzyłem, gdzie jest te 15 sesji. W tym prostokącie zawiera się 15 sesji. Co teraz oscylator, ta linia szybsza, dokładnie liczy? Liczy, jak to ostatnie zamknięcie jest połączone względem całości zakresu. I wynik, który otrzymujemy, jest generalnie pokazuje, jak wysoko, tak? Jak wysoko to zamknięcie jest położone względem tutaj całej tej rozpiętości liczonej od najwyższego szczytu z tego zakresu do najniższego dołka. Możemy się pobawić w samodzielne wyliczenie tego. Bierzemy ostatnie zamknięcie, czyli tak, otwieramy nawias 24,05,22, odejmujemy od tego najniższy dołek, czyli klikamy tutaj, nam się pokazuje low 23,64,12 i dzielimy to przez różnicę między najwyższym szczytem. Najwyższy szczyt mamy w tym momencie i jest to 25,04,41. Odjąć najniższy dołek, już mieliśmy 23,64,12, zamykamy nawias razy 100. No i pojawia się problem, ponieważ widzimy tak, 29,29, tyle powinien wynosić wartość linii K, natomiast widzimy, że wartość linii K wynosi 34,34, czyli jest rozbieżność w przypadku systemów, które są oparte na oscylatorze stochastycznym, dosyć istotna, tak? To jest 5 punktów różnicy w skali 100, to jest 5% różnicy. Można zakładać, że te różnice będą również okresowo większe. No i zacząłem szukać, tak? Dlaczego jest ta rozbieżność, z czego to wynika. Okazuje się, że oscylator stochastyczny ma niejako trzy swoje odmiany. To, co ja tutaj policzyłem, to jest czysty, ewentualnie szybki oscylator stochastyczny. Jest jego druga najbardziej popularna odmiana, czyli wolny oscylator stochastyczny, który zaraz pokażę, jak się liczy. I jest trzecia odmiana, czyli pełny oscylator stochastyczny. Czyli my, patrząc na wykres, patrząc na wskaźnik oscylatora stochastycznego, de facto nie wiemy, z jakim oscylatorem mamy do czynienia. Co prawda tutaj po niektórych parametrach można by było się domyślić, tak, ale na pierwszy rzut oka nie wiemy. Mówimy oscylator, oscylator, się okazuje, że to, co widzimy tutaj, jest czymś innym niż to, co by nam się wydawało, wynika ze wzoru. Teraz pytanie jest następujące. Dlaczego jest ta rozbieżność i jak możemy sobie z nią poradzić? Oscylator w swojej najbardziej czystej, najszybszej formie jest po prostu zbyt szybki. Jego sygnały są często tak rozrzucone, że wprowadzono po prostu wolny oscylator stochastyczny, będący takim czynnikiem spowalniającym i wygładzającym ten oscylator. Jak dochodzimy do 34,34? Mamy już wartość oscylatora szybkiego wyliczoną dla ostatniej sesji, to jest 29,29. Ja sobie tutaj na karteczce wypisałem również wartości dla sesji poprzedniej i dwóch sesji wstecz. To jest tak, 29, zaraz sobie to policzymy dokładnie. Niestety nie mogę zaznaczać, ponieważ program od kamery nie pozwala mi. 29, 29 to jest ostatnia sesja, plus 47, 47 to jest wcześniejsza sesja i 26, 27 to jest sesja poprzednia. Czyli mamy trzy ostatnie sesje, to są wartości oscylatora z trzech ostatnich sesji. 103, 03. Dzielimy przez 3, mamy 34, 34, 34, 34. Tam końcówki powiedzmy, że się mogą inaczej zaokrąglić, ale skoro mamy części setne już dokładne, to jest ok. Co my tu zrobiliśmy? My tu zrobiliśmy średnią kroczącą z trzech ostatnich wartości szybkiego oscylatora stochastycznego. Czyli spowolniliśmy go, wprowadzając trzyokresową średnią kroczącą i dostaliśmy właśnie to. Jeśli mi nie wierzycie, możemy zrobić inaczej. Zrobimy w takim razie pomoc, indeks, stoch K, już tutaj mam to włączone. I zobaczcie, co mamy. Mamy stoch K, czyli oscylator stochastyczny, ale w podtytule stochastic slow, czyli to jest oscylator, o którym już Wam wspomniałem wcześniej, oscylator spowolniony, który liczy nam 14-krotny keyline, tak, czyli keyline. To jest ta linia 4, oscylator stochastyczny z wewnętrznym spowolnieniem K-smooth, to jest taki parametr, który właśnie nam mówi o tym, jak on ma być liczony i to jest ten parametr drugi, 3. Patrząc w to miejsce, procent K to jest tak, 15,3, czyli 15-sesyjny zakres danych i 3 to jest 3-sesyjna średnia krocząca z tych właśnie czystych danych. Czyli to, co mamy w tym momencie, Jest to oscylator stochastyczny spowolniony trzysesyjną średnią kroczącą. Warto na ten temat wiedzieć, ponieważ bardzo wiele osób, znaczy warto, bardzo wiele osób się z tym nie zastanawia, więc de facto nie mają z tym problemu. Natomiast gdyby kiedyś ktoś przyszedł do liczenia, no to wyskakuje ząg, tak jak ja miałem ten ząg, przygotowując się do tego filmu, tak? Patrzę i mówię, od kurde, co jest? Bo znałem ten surowy oscylator stochastyczny, natomiast generalnie to, co wyliczyłem, wyszło mi nie takie. Oscylator wolny, czyli D to jest 15,3,3, czyli generalnie oscylator K, czyli szybki, spowolniony, jeszcze raz trzysesyjną średnią kroczącą. I tutaj jest to ta czerwona linia, czyli jeszcze bardziej wygładzona. Można się opierać tylko na tej wolnej linii. Akurat Amibroker ma taką opcję, żeby zrobić hidden, tak? I mamy tylko... Aha, to jest akurat... Nie, jest ok. Czy nie jest? Nie, nie ten w takim razie chcę. W takim razie tutaj nie będziemy go wygładzali, bo tutaj coś widzę, że on mi go... Aha, ok, jest ok. Czyli teraz widzimy tylko tą linię wolniejszą, bardziej wygładzoną, tak? Czyli niejako surowy oscylator stochastyczny szybki, wygładzony podwójnie, to znaczy raz trzysesyjną średnią kroczącą i drugi raz trzysesyjną średnią kroczącą. I to jest ta wolna linia. Jeśli uznajemy, że to ta wolna linia ma przebijać poziom 20 i to będzie sygnał do kupna, to ok. I teraz tak, co jeszcze raz, wróćmy do tego, co nam pokazuje ten oscylator stochastyczny. Pokazuje nam, jak to zamknięcie ma się do całości zakresu. Więc jeśli nam te ostatnie dane zaczną wyskakiwać, to znaczy jeśli one są często bardzo gwałtowne, zobaczymy to wszystko na oscylatorze. Takie sytuacje mają miejsce na przykład tutaj. Mimo że to jest też ten oscylator, może pokażemy jeszcze ten oscylator szybki, będzie widać, jak te dane się zmieniają. Popatrzmy na przykład w tej sytuacji. Mamy ruch w górę i od razu oscylator stochastyczny. Patrzmy, jakie mamy tu poziomy na oscylatorze. Oscylator szybki 16, kolejna sesja 34, kolejna sesja 65. Widzimy, że bardzo dużo tutaj oscylator poszedł w górę i to wynika właśnie z dojścia tych takich skrajnych danych do kalkulacji. W tym momencie został zrobiony nowy wierzchołek, więc tutaj stosunek wysokości tej sesji do tego zakresu odpowiednio uśredniony o poprzednie wartości, właśnie taki wynik nam dał.
Dlaczego ja uważam, że ten oscylator jest fajny? Generalnie on bardzo odpowiada, przynajmniej w mojej ocenie, mechanice indeksu WIG20. Jeszcze dochodzi tutaj kwestia odpowiedniego dobrania okresu tego oscylatora, czyli jeśli korzystamy z danych 15-sesyjnych, zakładamy, że średnio swing, właśnie taki swing, tak, czyli ruch między lokalnym szczytem a lokalnym dołkiem trwa około 15 sesji. Niedawno dostałem pytanie od któregoś z czytelników, jaki okres oscylatora jest najlepszy. Bez informacji, czy to dla indeksu, czy to dla konkretnej spółki, dlaczego ma być. No nie ma oficjalnie najlepszego oscylatora. No, podaje się, że to jest 14, niektórzy mówią 15. Ja korzystam z 15 i jestem bardzo zadowolony. Więc nie ma uniwersalnego oscylatora, to może zależeć od rynku, to może zależeć też od tego, jak my staramy się go interpretować, tak? Niektórzy interpretują oscylator na przebicie linii szybkiej, linii wolnej przez linię szybką. Niektórzy mówią, że to się musi jeszcze odbyć poniżej poziomu 20. Niektórzy grają na samo przecięcie poziomu 20, a jeszcze inni grają na dywergencję między oscylatorem a wykresem. Różne są techniki. Ja akurat jako sygnał stosuję przebicie poziomu 20 przez linię wolną, co mi mówi, że właśnie korekta ma szansę się zakończyć i akurat te wyniki są w moich inwestycjach. Mi się po prostu sprawdza ten typ sygnału, no ale to już jest troszeczkę część większej historii. Także pamiętajcie, że oscylator to jest narzędzie, on ma swoje dane i zmiana tych danych powoduje zmianę wskazania przez oscylator, tak? Czyli to nie ma tutaj żadnej magii, on nie wyprzedza tego rynku. Oczywiście można statystycznie zauważyć, że pewne sygnały się sprawdzają lepiej bądź gorzej, natomiast nie ma tutaj czarów, to są po prostu dane. Zmiana danych źródłowych do kalkulacji oscylatora powoduje zmianę wskazania tego oscylatora. Możemy to próbować wygładzać. Jak widzicie, to nie jest czysty stochastik, tylko to jest spowolniony stochastik trzysesyjną średnią kroczącą. Niektóre formuły liczenia oscylatora stochastycznego mówią o średniej wykładniczej, tak, czyli żeby te najnowsze dane miały większą wagę niż dane starsze. Różne tutaj są próby. W każdym razie no, chciałbym, żebyście też wiedzieli, jak taki oscylator się liczy. To wszystko na dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście piszcie. Jeśli chcecie, żebym przeanalizował jakiś wskaźnik dla Was, też oczywiście piszcie. Proszę tylko, żebyście nie prosili mnie o przeanalizowanie Ichimoku, bo <laughs> chyba tego aż się nie podejmę. To wszystko na dzisiaj, jak już mówiłem. Do usłyszenia. Zwracajcie uwagę na narzędzia, na których pracujecie, bo czasami być może one pokazują zupełnie coś innego, niż byście chcieli, bądź byście myśleli, że pokazują. Do usłyszenia, na razie.